Dzień pierwszy rowerowej majówki na Pałukach. Zaczynamy w Janikowie. Szorujemy polną drogą, a nad głowami pomykają wagoniki długaśnej kolejki linowej transportującej wapień do zakładów produkcji sody. Docieramy do Pakości. Kapliczki przy kościele i kościół Ukrzyżowania Pana Jezusa. Jako że nie jestem specjalnym fanem zwiedzania kościołów, zostaję przypilnować rowerów. A zamyślony Jezus pewnie duma. Elektryczne rowery, czego to ludzie nie wymyślą. W środku akurat jakaś koncertowa uroczystość. Napompowani wzniosłą atmosferą tniemy rowerową ścieżką do Piechcina. Nieczynny kamieniołom został zamieniony w nurkowy raj. Podobno zatopiono tu prawdziwy tramwaj i inne szpeje ku uciesze płetwonogich stworów. Jeziorko wygląda malowniczo z tą lazurową wodą. W tył zwrot i pomykamy na wschód. Choć nie sposób przejechać bez stopiku przy takim oryginalnym, pomponiastym drapaku. Wita nas Pakość. A w małym parczku kalwaryjne kapliczki nazywane Kujawską Jerozolimą. Wielce okazałe i całkiem oryginalne. A słoneczko grzeje, że hej. Można się walnąć i ochłodzić wodnym pióropuszem. Ale czas popędzić na pakoski rynek, a potem do wczesnopiastowskiego zamku, z którego niemal nic nie zostało, bo braciszkowie reformaci zamienili go w klasztor i kościół. Za Pakością skręcamy w polną dróżkę na Gorzany. Lider wyścigu nie wiadomo dlaczego w czarnej zamiast w żółtej koszulce. A dalej peleton.
O, odnalazł się lider, a właściwie liderka. Dojeżdżamy do Kościelca. Romański kościół świętej Małgorzaty liczy sobie dziewięć wieków. Z obu boków dobudowane kaplice zdobne w ładnie zachowane sgraffiti. Kościół zamknięty, więc objeżdżamy tylko dookoła. A na attyce znak, że tu można zakotwiczyć. Ale my tniemy dziarsko do Parku Solankowego w Inowrocławiu. Słynny P A F, czyli zegar słoneczny. I parkowe kwietne ogrody. Jest też chyba jakaś pijalnia piwa, yy, przepraszam, wody źródlanej. Ale głodnemu chleb na myśli. Zatem zakotwiczyliśmy w starej aptece. W poszukiwaniu Marioli o kocim spojrzeniu. Niektórzy zamówili herbatę. Fuj. A potem już poszliśmy na całość. Pomykamy dalej ulicą, a jakże Solankową, z pięknymi zabytkowymi kamienicami. I na rynek przywitać się z królową Jadwigą. Królowa raczej małomówna. Ze starym miejskim murem czy z makietą klasztoru Franciszkanów też nie pogadasz. No to szorujemy do Bazyliki N M P. Romański kościół zbudowany z granitowych ciosów ma na ścianach szereg ciekawych rzeźbionych głów. Jak przystało na dwunastowiecznych staruszków, zachowują kamienny spokój. Surowe romańskie wnętrze z małą ilością światła. Za to z niezłą akustyką. No i z cudowną figurką Madonny z dzieciątkiem. Wracamy w kierunku Parku Solankowego. Po drodze kolejny kościół z piękną rozetą i oryginalnymi wieżyczkami. Cienie w parku już dość długie. Trzeba się spieszyć, co by nam nie zamknęli tężni. Udało się.
Woda spływa po takich patykach, a słone kropelki wirują w powietrzu. <laughs> Gdyby tu Makłowicz przygotował pstrąga, solniczka nie byłaby potrzebna. Przez uzdrowiskową wieżyczkę wchodzimy na górę. Rozległość tężni robi wrażenie. A co tam, panie, pod tymi deskami? Gosia, nie psuj tężni. Ostatni okoluk na stawek i mostek i przechodzimy na drugą stronę. Powrotna jazda do Janikowa. Oczywiście wracamy inną drogą, nurzając rowery w zieleni. Ogromniasta kolejowa wieża ciśnień, czyli znak, że P K P blisko. I rzeczywiście, niekończące się pociągi z wagonami załadowanymi po czubek wyciętymi polskimi lasami. Oj, nie będzie gdzie chodzić na grzyby. Tniemy dalej wzdłuż torów. A potem kawałek wedle kanału Noteckiego. I jeszcze drewniany mostek. I dojeżdżamy do dziwnego miejsca. Wygląda jak słona pustynia Salar de Uyuni. Ale badania organoleptyczne wykazują, że to jednak nie sól. Tylko białe morze sody z pobliskich zakładów Ciech. Niemniej coś nietypowego. A to zawsze powód do odrobiny radości. I tak oto przy zachodzącym słoneczku dojeżdżamy do Janikowa. I to tyle na dzisiaj.